Witamy wszystkich w programie Kreatywny Maluch. Wita Kasia, Filip, Natalka i pani Ewa.
Natalka i pani Ewa.
Słuchajcie, dzisiaj zrobimy portfele. Co wy na to? Może ktoś ma za dużo pieniędzy, nie ma gdzie ich schować, to dzisiaj już będzie mógł, bo, bo będzie miał swój portfel. Portfel zrobimy z kartki papieru, zobaczcie. I zaczynamy od tego, że kartkę wzdłuż składamy na
A tak wzdłuż.
Ja chcę sama.
pół. Poczekaj, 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 żeby musi być, Natalciu, bardzo równo. I teraz, o tutaj, przyciskaj, o tak, przyciskaj rączką. Świetnie, poradziłaś sobie.
Już? Już?
Już. I rozłóż. Pomóc ci, Filip?
Nie.
A tu się przytrzymam, bo to jest duży kawałek papieru. Poczekaj, poczekaj, Filip, bo nam się o tu skrzywiło.
Oj.
O, i już będzie dobrze.
To, to wygląda jakby tata piesiąta.
Dobrze jest? Dobrze jest? No dobrze jest?
Pokaż. Pokaż, puść, puść.
Już.
O, teraz jest dobrze. No, trzymam. Już, Filip, złożyłeś. Teraz Kasia nam została tylko.
To wygląda jakby motylek i ptak.
No tak jakby jest motylek i ptak, masz rację. Dobrze, mamy kartkę, rozkładamy ją. I teraz słuchajcie. Jeden róg zaginamy do tej środkowej linii, która nam powstała. Zobaczcie. Tak. I to samo robimy z drugim rogiem. O, tak, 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 tak.
Wow, to wygląda jakby samolot.
O, bardzo dobrze. Wygląda jakby samolot. Przekręcamy kartkę i to samo robimy z tej strony.
Kiedyś zrobimy w programie samoloty?
Tak. Tak jakby był samolot podwójny. Tak?
Zrobimy kiedyś w programie samoloty?
Słucham?
Zrobimy kiedyś w programie Ale nie pamiętam.
Robiliśmy kiedyś bardzo dawno temu. Mhm.
To wygląda teraz jak łódź.
Pomóc Filipciu, czy sobie świetnie dajesz radę sam?
To wygląda jak łódź.
Jak?
Wygląda jak łódź.
Jak łódka teraz wygląda? No może coś w tym jest.
I też jak latawiec.
Mhm. Czekamy na Kasię.
To nie ma takie do tu udon jakby.
Mhm.
Latawiec bez sznurka. Wolno. Lata się.
Dobrze. No i teraz Filipek jeszcze, czekamy na Filipcia. Słuchajcie, świetnie sobie poradziliście z tym zadaniem.
Ale mnie lata.
Musimy teraz złożyć naszą kartkę na pół.
Znowu?
Tak. O.
Jak tak?
O tak na pół. Mhm. I rozkładamy. Mamy, zobaczcie, pojawiła nam się linia, widzicie?
Dzisiaj robimy origami.
Tutaj. Tak, robimy origami. Sztuka składania papieru jest to, o, nazywa się origami. Masz, Kasiu, rację. Dobrze, i teraz popatrzcie, co robimy dalej. Róg, który powstał, składamy aż tutaj dotąd.
No, coś mi nie wyszło.
Dotąd, jak, tak jak nam się kończy nasze złożenie. O tak, hop. O.
Jak, bo nie, nie widziałam, bo
Rozłóż karteczkę i teraz róg składamy dotąd.
To chyba wygląda jak paczka.
Dobrze, Filip. I robimy to samo z drugiej strony.
Chyba wygląda jak paczka.
Mhm.
Potem wyglądała właśnie.
Tak? Proszę bardzo. Mamy złożone. A teraz, uwaga, to nie koniec składania, bo jeszcze w ten, z tego portfela, zobaczcie, nam wszystko wyleci. Składamy jeszcze raz, ale teraz aż do tej linii środkowej, która nam wtedy powstała. O. Zobaczcie, widzicie? Dotąd aż składamy.
A ten trójkąt, o tak?
Nie, ten trójkąt musi być tak zaczepiony, założony i o tak składamy. O, Kasiu.
Hmm.
O. Mhm. O, dobra. I z drugiej strony robimy, Filipie, poczekaj, Filipciu, dobrze, dobrze, dobrze ci idzie. Czekaj, czekaj, czekaj. O, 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 dotąd. O, widzisz? Czekaj. I tutaj chyba nam się coś za dużo złożyło, tak? Bo to musi być o tak równo.
Chyba też wylecą, wylecą pieniążki z portfela.
O, świetnie. Z drugiej strony robimy, Natalko, to samo, bo zostałyśmy trochę w tyle.
No.
O.
To wygląda jak list. Jeszcze nie sklejony.
Tak. I teraz zobaczcie.
Jak poczta. I też jak poczta.
Przekręcamy na drugą stronę. O, teraz nas ta interesuje strona czysta.
Jak poczta.
Kładziemy znowu i zobaczcie, tutaj też mamy linię wyznaczoną. Wcześniej ją zagięliśmy, widzicie? I do tej linii wyznaczonej zakładamy o te rogi. Z jed-, znaczy nie rogi, tylko brzegi. Z jednej strony te krótsze i z drugiej.
Tak? Tak?
Tak. Mhm.
Jak?
O tak.
Jak?
O tak.
Jak?
O tak.
Jak?
O tak, Kasia, nie rogi, tylko brzegi. Przepraszam, poprawiłam się. O tak.
Tak?
Mhm.
Do tej linii?
O tak, Filipku, zobacz. Dobrze zrobiłeś. Czego? O tak. Dobrze zrobiłeś wcześniej. Widzę, że coś tam zaginałeś. I z drugiej strony to samo. I zobaczcie, co nam powstało, tak?
Jednej i w drugiej.
Mhm. I drugą stronę. I teraz uwaga, uwaga, dobrze zaginamy tutaj. Słuchajcie, w sztuce origami najważniejsze jest to, żeby zginać y, równo i dobrze,
I dobrze zginać.
y, i dobrze zginać, mocno, tak, żeby nam się łatwo później przyginać. Zobaczcie, i teraz tak, składamy na pół, o tak,
Na pół.
tak, o tak właśnie. Mhm, Filipku, o tą stronę.
To wygląda na mini lodówce.
Mini lodówkę. Natalko, jesteś głodna?
Nie.
Ej, no to naprawdę wygląda.
I teraz popatrzcie, co nam powstało. Dobrze to składamy wszystko.
Prawda? Jak lodówka.
I zobaczcie, jest portfelik, widzicie? O, tu można coś, o tu, tu.
Ale to nie wypadnie?
Ale każdy portfelik, zobaczcie, ma za... O, widzicie, wyciągamy i Natalka, nasz portfelik już jest gotowy.
O tu? A tutaj?
Tak, tutaj też wyciągnij sobie to ze środka. O, a dokąd ty już, panno, idziesz?
A
Jeszcze się z dziećmi nie pożegnaliśmy. Poczekaj.
to jest taki, to jest taki list, list, taki list i portfelik zielony.
Poczekaj, Filipku, pomogę. A. I możemy, słuchajcie, do środka chować nasze skarby. Widzisz?
To jest list i portfelik.
Hop. Zobaczcie, mamy dwie kieszonki. Proszę bardzo.
<laughs> Portfelik.
Mhm. Proszę. I już teraz się żegnamy, bo nam królewna chce uciekać. Pa, pa.
Pa.